Proszę Państwa, dobiega przygoda, roczna przygoda naszych dzieci, bo ja mówię tak z pełną świadomością, że to są nasze dzieci, w szkole numer 1 w Zeróweczce. Dzieci bardzo mocno pracowały, dzieci bardzo duże postępy zrobiły. Ja to obserwowałem na co dzień, pani Sylwia, nauczyciele, wychowawcy. Obserwowaliśmy na co dzień, jak te dzieci dorastają. Jesteśmy bardzo, bardzo dumni z naszych dzieci. Już niedługo będziemy się żegnali, bo koniec roku wielkimi krokami się zbliża. Z niektórymi będziemy się żegnali już na stałe, ponieważ idą do swoich szkół rejonowych. My w przyszłym roku otwieramy jedną zeróweczkę, bo na taką zeróweczkę mieliśmy nabór i zgodę. W związku z tym o jeden oddział będzie mniej. Ale proszę Państwa, chciałbym powiedzieć, że ta przygoda w naszej szkole dla tych dzieci, co pozostają, dopiero się rozpoczyna. 8 lat przed nami przygody z nauką. 8 lat wspólnych zmagań, wspólnych, słuchajcie, łez, wspólnych uśmiechów, wspólnych emocji, bo my żyjemy, proszę Państwa, tym życiem dzieci. To jest nasz zawód, wybraliśmy tak. I proszę Państwa, to jest dla nas najważniejsze, żebyśmy nie zmarnowali potencjału, który drzemie w każdym z tych dzieci. To jest dla nas najważniejsze. I obserwując, ja codziennie wchodziłem do klasy, jak te dzieci pracowały, jestem przekonany, że ten czas został wykorzystany maksymalnie. A będzie jeszcze lepiej, bo to przecież dopiero początek przygody. Dzieci pod przewodnictwem nauczycieli pracujących na co dzień przygotowały nam dzisiaj ucztę artystyczną. Jest to chyba trzeci występ przy takim dużym audytorium. Tremy coraz mniej, ale proszę Państwa, należy też docenić ten wkład. Trudno jest z dziećmi, z taką dużą grupą uzyskać efekt pracy zespołowej. Ale to się udało. Będziemy na końcu oklaskiwali. W związku z tym ja Państwa bardzo, bardzo jeszcze raz serdecznie witam. Mamę, tatę, dziadków też widzę, też kilku jest. Na koniec jeszcze chciałem powiedzieć, proszę Państwa, że bez wsparcia rodzinnego dzieci by nie były na tym etapie. To dzięki Państwu Te dzieci osiągnęły sukces. Nie wszystkie mamy pełne rodziny. Chcielibyśmy, żeby tak było, żeby była i mama, i tata, ale niestety tak nie jest. Bardzo często też, proszę Państwa, w poszukiwaniu lepszego życia jeden z rodziców gdzieś jest daleko i na barki drugiego rodzica spada ten ciężar wychowania codziennej opieki, wychowania nauki, bo to jest duży wysiłek dla dzieci. I ten dzisiejszy dzień, słuchajcie, jest takim podziękowaniem za ten trud rodzinny, za serce mamy, za odpowiedzialność taty, za pomoc dziadków. Ten dzisiejszy dzień jest dla Was. Także zapraszam na przedstawienie. Dziękuję.
Mamo, mamusiu ma, przestań wreszcie martwić się. Dziś jest twój szczęśliwy dzień. Mamo, ty zaufaj mi, wyrzuć smutki z domu i zatrzaśnij drzwi. Mamo, całym sercem kocham cię, gdy się bawię i gdy śpię, i kiedy smaczny obiad jem, nawet wtedy mocno kocham cię. Tata, on do pracy musi iść, ale za to mama jest, ona wciąż ochrania mnie. Nasz dom to nie tylko sufit, ściany, ale przede wszystkim dom to serce mamy. Mamo, tyś mnie pierwsza pokochała, kiedy ja fasolka byłam mała i wcale mnie nie znałaś. Mamo, ja uwielbiam cię, mamusiu.
Serduszko mocno mi puka, bo do gości przemawiać to jest naprawdę sztuka. Serdecznie witamy rodziców kochanych. Życzcie nam, by występ był bardzo udany. Będziemy tańczyli, będziemy śpiewali, Chcemy, byście z nami dziś się radowali. Piękny uśmiech, dobre serce, wszystko umie zrobić sama. Kocha mnie najbardziej w świecie, to jest właśnie moja mama. Zawsze chętnie mi pomaga, kiedy jesteś obok, tato. Z tobą czuję się bezpiecznie, kocham ciebie właśnie za to. Dom to miejsce wyjątkowe, może być na końcu świata. Najważniejsza jest rodzina, czyli mama, ja i tata.
Za uśmiech i dobre rady, za serce, gdy gorsze dni. Mamusiu, tak ciebie kochamy, tatusiu, 100 lat życzę ci. Kochamy mamę i tatę, za każdy ich uśmiech najmilszy. Te serca i kwiaty dla mamy i taty, śpiewamy dla taty i mamy. Kochamy mamę i tatę, za każdy ich uśmiech najmilszy. Te serca i kwiaty dla mamy i taty, śpiewamy dla taty i mamy. Ale ja śpiewam. Zawsze kiedy sen nie dopada i wspólne długie rozmowy, być tatą to wyczyn nie lada, tak wielka rzecz mamą być. Kochamy mamę i tatę, za każdy ich uśmiech najmilszy. Te serca i kwiaty dla mamy i taty, śpiewamy dla taty i mamy. Kochamy mamę i tatę, za każdy ich uśmiech najmilszy. Te serca i kwiaty dla mamy i taty, śpiewamy dla taty i mamy.
Do kogo idziesz, gdy jest ci źle? Kto cię rozumie, przytuli cię? Najlepiej u mamy, każdy to wie. Na kolanach u taty wszystko tak proste jest. Kochana mamo, spójrz, jak kwitną łzy i Bóg uśmiecha się, jak do mnie ty. Kochany tato, wiem, świat nie jest tak zły, gdy twoja dłoń pomaga mi. Kochana mamo, spójrz, jak kwitną łzy i Bóg uśmiecha się, jak do mnie ty. Kochany tato, wiem, świat nie jest tak zły, gdy twoja dłoń pomaga mi. Nie za zabawki i bajek świat, nie za komputer, kocham was. Za długie wycieczki i wspólny śmiech, za cudownych rodziców, Bogu dziękować chcę. Kochana mamo, spójrz, jak kwitną łzy i Bóg uśmiecha się, jak do mnie ty. Kochany tato, wiem, świat nie jest tak zły, gdy twoja dłoń pomaga mi. Kochana mamo, spójrz, jak kwitną łzy i Bóg uśmiecha się, jak do mnie ty. Kochany tato, wiem, świat nie jest tak zły, gdy twoja dłoń pomaga mi.
Ja kocham mamę nie tylko od święta, ja kocham za to, że o mnie pamięta, a przede wszystkim, że mnie urodziła. Gdy byłam głodna, to zawsze karmiła. Mama mnie wspiera miłością matczyną. Gdy szukam wsparcia, w pobliżu jest ona.
Wtedy, gdy coś nie wychodzi i zawsze czuję się dopieszczona. Mama, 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 mama. Ja kocham tatę nie tylko od święta, a także za to, że on mnie pamięta. Potrafi zawsze do łez mnie rozśmieszyć, a także w moim nieszczęściu pocieszyć. Za to idziemy często do kina, albo na mecze, albo na spacer. On mnie wychował i dzięki niemu w razie kłopotów dam sobie radę. Ta, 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 ta.
Jedna noga przytupuje, druga noga kręci się. Rytm piosenki dobrze czuję, mamo, tato, tańczyć chcę. Znam dokładnie rock'n'rolla, tu i górę ruszam się. A żywocik leje z czoła, bardzo staram się. Mamo i tato, kocham was za to, że was mam, za to kocham, kocham, kocham. Mamo i tato, kocham was za to, że was mam, za to kocham, kocham, kocham i buziaka dam. Jedna noga przytupuje, druga noga kręci się. Rytm piosenki dobrze czuję, mamo, tato, tańczyć chcę. Już siłują moje ręce, a kolana trzęsą się. Wyczaruję dla was tęczę, żaden stres dziś nie zje mnie. Mamo i tato, kocham was za to, że was mam, za to kocham, kocham, kocham. Mamo i tato, kocham was za to, że was mam, za to kocham, kocham, kocham i buziaka dam. Czemu ty nie Mother's Day, Happy Mother's Day, I love you. I love my mommy, I love my mommy, I love my mommy, yes I do. Here's a kiss and a hug for you. Thank you, mommy, for all you do. Happy Mother's Day, Happy Mother's Day, Happy Mother's Day, I love you. I love you. Hugs and kisses, hugs and kisses, just for you, just for you, just to tell you, Daddy, just to tell you, Daddy, I love you, I love you. Hugs and kisses, hugs and kisses, just for you, just for you, just to tell you, Daddy, just to tell you, Daddy, I love you, I love you. Kiedy wstaje, mama zawsze na mnie czeka. Uśmiechnięta pyta, jaki miałem sen. Tata tuli i podaje kubek mleka. Cieszę się, bo przecież dobrze wiem, że najważniejsza jest rodzina, tata i mama, siostra, brat. W rodzinie wszystko się zaczyna, to mój wesoły mały świat. Że najważniejsza jest rodzina, tata i mama, siostra, brat. W rodzinie wszystko się zaczyna, to mój wesoły mały świat.
Kiedy nie mam już pomysłów na zabawę, to z pomocą biegnie siostra albo brat. Urządzamy wtedy razem wielką żabę. Wiemy, choć niewiele mamy lat, że najważniejsza jest rodzina, tata i mama, siostra, brat. W rodzinie wszystko się zaczyna, to mój wesoły mały świat. Że najważniejsza jest rodzina, tata i mama, siostra, brat. W rodzinie wszystko się zaczyna, to mój wesoły mały świat.
Proszę Państwa, no chyba już nie mamy wątpliwości. Najważniejsza rodzina, bez dobrej rodziny wspomagającej dzieci nie ma sukcesu. Ja Państwu życzę w imieniu całej naszej społeczności szkolnej, żeby ta rodzina była jak najmocniejsza, żeby dzieci czuły się na co dzień kochane, wspierane, a wszystko będzie dobrze i wszystko się ułoży. Także wszystkiego najlepszego. Jeszcze raz wielkie oklaski dla naszych artystów. A tak, proszę Państwa, przypominam sobie 10 prawie miesięcy temu, jak pierwszy raz dzieci wyszły zawstydzone, główki spuszczone, nie wiedziały, jak się zachować, a dzisiaj wręcz przeciwnie, ta scena dla nich jest za mała, bo wszędzie ich pełno. Także, proszę Państwa, duży progres i wszystkim życzę najlepszego.